Widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj dodali koło specjalne. To jest no każdy tutaj Orbit, Smoke, ten z Karnecu, The Free Spirit, Amethyst Nyx, Frozen Valkyria, Zielony Samuraj, Dynamitron, Inferno Dragon i Kapitan Golden. Jeszcze jest koło Ninja Voice Szkielety. Tutaj głównie są no ninja i szkielety i tutaj jeszcze ten. To my teraz sobie otworzymy spiny. Otwieramy. Jak będzie coś fajnego, to dobrze, że mam nagrane. Bo raz tu trafiłem legendę. Dobra. Otwieramy kolejnego spina. I będzie zwykły, nie, dobra. To... Czekaj. Wow, ale dużo tutaj jest znajomych, tak powiem. Wybierzemy sobie takiego skina i widzimy się w rundzie. I mamy floor flipa. Tutaj oczywiście tylko tutaj no kurczę. No co jest? Ale go spychnąłem, kurczę. Ale też sobie życzę bananiarza Jana. O, chyba to dobra, nie. Co? Już jedna osoba przyszła? Cały ten? O! Musimy... O kurczę, no nie, nie, nie. Nie. Co? Jak oni się tam dostali do mety? Dobra, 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 jest git. Jest git. Jednego tutaj skosiliśmy. Drugiego nie. No nie robię teraz tego trika.
O dobra, jednego skosiłem. I myślę, że nie przejdzie 16 osób. No i pięknie. Przechodzimy. 8 osób na razie. Chciał przytulić, ale nie. Nie zdążył. No, okej. No to widzimy się w kolejnej rundce. Pivot push. Nie upij się do mety. O tak. Piwo push. Tak jak mówi Mati. To jest mój kolega, co ma podobne subskrypcje. Mam 111 w tej chwili. A on ma 108. Czy już więcej, bo już nie wiem. Jest git. Tak można tak powiedzieć. No nie, no co? Co on robi? I szybko przechodzimy. Dobra, musiałem się zakręcić. No dobra. I oczywiście mam taniec samba, co wydropiłem z koło szpanerów. Coś takiego. I co będzie? Co będzie? Co będzie? Co będzie? Będzie? Botbash. No może być. No okej. Oni też próbują wkoczyć na hydrant. Dobra. Wow. Dobra, dobra, tworzy się. No, co ja zrobię? Dobra. Już 3 osoby umarły, współczuję im. Wow, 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 wow. Te kroki! No nie! Chciałem powiedzieć, że te kroki nie pasują do tego skina.
No i zginięty, więc idziemy do kolejnej rundki. No i jak zwykle tile fail na pierwszą. Hopsia, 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 hopsia. To akurat nie będzie. Hop, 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 hop. O. No co? Co to? Ale lag, kurczę, i przez to nie przejdę. No co jest? No dobra, widzimy się w kolejnej rundce. Teraz gramy z moim kolegą Arturem. Pewnie wiecie, jak oglądaliście wszystkie filmy. No w sumie na każdym filmie jestem z Arturem. No i sorry, że się tak długo ładuje, ale gram na telefonie. Okej. No to zaraz będzie rundka. I mamy Block dash. On za pierwszym... On otworzył po prostu takie sobie 5 spinów. I właśnie wydropił to. On zawsze robi tego trika, więc nie wnikajcie. I też ma tą emotkę. Wow, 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 dobra. Co to było? Chyba to nie było za dobre. Tutaj czekam. I to był lag? Dobra, już nie. Po prostu. Uderzyliśmy sobie w powietrze. Unik. No i ja to profesjonalnie. To! Okej. No nie! Ale sobie utrudnił życie. Ja sobie to na spokojnie przejdę. No nie, dobra, on nie czeka, bo już się... On kiedyś tam czekał na tych drugich. Ja go tak po prostu spychnąłem bez powodu.
Artura misja. O, i tak jest git, dobra. Ja sobie przechodzę górą i wpadł. Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. Dołączył ktoś inny i na końcu miał it. Jak teraz się nie zanuluje i on ma tego złotego tego, jak ktoś teraz ogląda, ktoś z was, bo może jakiś widz mnie zaprosił, to dziękuję, naprawdę. A, no to się nie zanulował i teraz możemy grać z nim. Właśnie o taki nick mi chodziło. On ma flagę tego Hiszpanii. On ma jeszcze emotkę Hi. Chciało mi się go uderzyć. Nie wiem, dlaczego ja go tak nie trafiam. O. No i teraz. On chyba nie ma emotek. Choć ma tego skina. Mi się on nie podobał. Mój kolega kupił tylko dlatego, że specjal. No nie. Nie udało się. No nie! Co? Co ja zrobiłem? Ale klacz! O kurczę, dobrze, że mam nagrane. Już serio myślałem, że nie zrobię. I takie jest. Nie, dobra, ale fajna gierka, okej, dobra. Widzimy się w kolejnej rundzie. No, może. Dobra, dołączył on, więc jest git. Czy tam nie? Zostało mi aktualnie, no właśnie, 4 minuty. No ale okej. Może damy radę.
Wczytuję. No, w tamtej rundzie się nie popisałem. On ma dalej podstawowy ten. Ale taniec zwycięstwa. Ale że on ma tego skina, jest początkowym graczem. <laughs> Albo on po prostu. No w sumie ma flagę Hiszpanii. Oj, bym go kopnął w lasery. Go się tak ludzie się blokuje. On chyba jest takim unikaczem, a nie dobrym graczem, bym powiedział. No ale porobił mnie w pierwszej. Okej. Teraz nie chciałem go walnąć, po prostu o tak chciało mi się. Uj. Czekaj, rzucę bananka. No nie, nie, nie dało się, dobra. No co ja zrobiłem? Dobra, jest 2-0 dla niego, już nie będę grać, to brawo dla tego, co oglądał, więc.